No kurwa, co jest?
Dobra, w sumie teraz już nagrywam. Stary, ogarnij mikro, brzmisz jak jakiś...
Cisz.
Kurwa, wywłoka z... Oj, stimedował się.
A teraz?
Nie wiem, brzmisz jeszcze gorzej. W sumie może to jest twój naturalny głos, po prostu brzmisz jak kupa.
Nie, nie, to nie jest mój naturalny głos.
<laughs>
Ty, ja muszę zrelogować
Ty, gdzie jest Jarko?
Lol.
sobie mikro w ogóle, kikino.
Ty chodź, bo Jarko jest już tutaj. Chodź, rusz cycki.
Mutuję się. Ty idę im tam, ty Stanley, idę tam im tak pospamić, nie?
No. Ty, ale stary, ja tam nie idę.
No to dobra, no to możesz nie iść, ale ja tam będę gadał i będę się wkurwiać, kto to jest.
Ale Jesus, ty, ale to co, ja będę sam z siebie gadał? Sam do siebie?
Co sam do siebie?
No gdzie on teraz poszedł, ten noob?
Gadaj sam do siebie.
A co, nie ma go tu?
Fajnie.
Jestem.
No to gadasz tutaj i przestań.
Chyba jest, ale udaje, że go nie ma.
No jestem na dwóch tensach i tam gadali, no oni w ogóle w szoku, kto taki
Ej,
Boże.
naturalny, kurwa, co?
Dragon, ty też go tak słyszysz dziwnie?
Tak. Słyszę go, jakby był.
Jakby był cyborgiem.
Dobra, nabijaj mi ten, tutaj, to nie. Bij, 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 jak ten
Stary, jesteś cyborgiem, jak mam ci nabijać po, jak jesteś robotem?
O nie! Oj, <laughs> roboty przejęły kontrolę nad światem.
No właśnie o to chodzi, robot, kurwa stat.
Pomocy Stanley.
Nabijaj to. No do przodu, Stanley, szybko.
Ja się boję.
Ty, no stary, ale jesteś cyborgiem.
Stunuję tutaj, chodź.
Ja się boję.
Ale gdzie ty w ogóle jesteś? Ale ty w ogóle jesteś... Gdzie ty jesteś?
Ja się boję.
Ja cię nie widzę. A, tam.
Stanley, ja się boję.
Jak kurwa, dawaj tutaj.
On jest cyborgiem.
Zmisowałem ze snajpera.
Bufy mi bije, kurwa, Jarko, buf.
Ty no weź, ty się zmień w człowieka z powrotem, bo ja się ciebie boję. No jak Jarko zbufował.
A teraz?
Ciekawe, bo jeszcze co ja powiedział, nagle poza...
Nie, nadal brzmisz jak jakiś, nie wiem, was z zaświatów.
Takie...
No i znowu się zdyskonektował.
Może on jest ze świata. Ej, może nie jest ze
O nie, Jarko nie.
Teraz?
świata.
Nie, ty w ogóle coś totalnie zepsułeś. Weź w ogóle zreset...
Jak ja się mutuję, pierdolcie się.
No kurwa, zresetuj życie. Może to podziała.
No seryjnie, kuźwa, słychać cię, jakbyś, kuźwa, był tym.
Ale słychać cię, znaczy... Ja cię rozumiem, stary.
Jak się nazywał? Optimusem Prime'em.
Ja cię rozumiem, tylko że po prostu brzmisz jak jakaś zestetryczała babcia.
<laughs>
Czaisz?
Jak cyborg.
Ale on jest nieogarem, nie? To, że się będzie konektował 5 razy na sekundę, to nic nie zmieni, że brzmi jak cyborg.
Ej, Jesus, jak mnie w ogóle tnie dzisiaj, to jest jakaś tragedia życiowa. Ty, Dragon, gramy w Lola potem, bo ta gra mnie irytuje.
Buddy in your channel timed out. Buddy entered your channel.
No przestań się enterować do channela.
Co?
No ktoś enteruje, czy to nie na tym TS-ie? Bo ja mam kilka TS-ów otwartych, teraz mi się nie chce minimalizować. Patrzeć, gdzie to jest.
Nie się.
Ej, wytyfy, on tu, to co on w jakiś kamikadze się na te katapulty rzucił? <laughs> What the f... Ej, czemu ja nie mogę tego typa atakować? Co się stało? Ej, co? No mam strzały. Jaki wałek? Jakieś wałki tutaj się... Oh shit.
No.
Ej, jakie wałki? No ty, no normalnie nie mogę typa zaatakować. O co tu chodzi? Co tu się dzieje? No ty, zaznaczam gościa i mam szary atak. Nie mogę nic zrobić. Weź może go z opiłek strzału uderzę. To kurwa zadziała. Gincie ścierwa przybrzydłe. Ten koleś ma jakieś haksy z kosmosu.
Dużo masz postaci w LoLu odblokowanych? Czopie?
Parę tam jest.
Ja nie wiem, ja tak nie lubię na Nordiku grać. Kurwa, jak trafisz na ludzi, którzy po prostu płaczą, jakby nie, jakby od tej gry zależało ich życie.
Uwierz mi, coś o tym wiem.
Tak tego nienawidzę.
I tylko...
No, nie mogę tego typa nadal atakować. On jest jakimś magikiem. Inni go se biją, a ja nie mogę. Nie wiem, on ma jakieś liberum veto chyba na mnie. No i ty, jeszcze nie dość, że ja go nie mogę bić, to on mnie bije. No to już jest przegięcie systemu.
Skandal, no nie?
No.
Skandal w biały dzień.
Ale całe szczęście jesteśmy na ich respie i w sumie nic się nie dzieje zbyt poważnego. I w sumie to jedyne, co robię, to zaznaczam kolejne targety. Jest, mogę go bić! Ha, teraz się zemszczę, zgiń! Ścierwo jedzie, ty. O, ale mnie ścięło, jaki lager ze mnie. Ej, serio, jak mnie teraz przycina. W ogóle jakiś kosmos.
Ale z ciebie lager.
No, jestem lagerem. Kurwa, dobrze, że siebie nagrywam, to potem się zbanuję.
Wstydź się. Wstydź się. Wstyd i hańba dla ciebie.
No wiem, no wstydzę się siebie sam.
<laughs> Wstydzisz się, że tylko tyle lagów, no nie? <laughs>
Ta, jestem, ja no słaby jestem jako lager, nie? Są lepsi niestety.
Nie dorastasz do pięt.
Nikt mnie jeszcze nie zdebufował, aż sobie rzucę coś na atak, bo za słabo ich bije.
Nie no, z desperacji normalnie sobie na przeglądarce w Ano. <laughs>
Ej, czy te katapulty mnie biją po zero?
Jest właśnie cheater.
No wiem, nie mogłem bić jakiegoś gościa, to są cheaty, nie? Teraz ja takie cheaty właśnie mam, że nie mogę bić innych ludzi. Kurwa, powinni mnie za to zamknąć w czeluściach Hogwartu.
Nie możesz być innych ludzi.
Ty nawet nie masz pojęcia, jakie to mi moce daje.
<laughs> To znaczy ty nie możesz być innych ludzi.
Ty masz pojęcie, jakie ja mam przez to w ogóle fory w tej grze?
Możliwe.
Nie, ja biję z miejsca, przecież to bieganie teraz na łuczniku to mi nic nie daje. O, biję z miejsca. Oh yeah, a, giń, haha. O, ty też giń. O, ale ten zginął tak ładnie, że aż chyba oprawię to potem.
Ty, stary, jak mi stopa zdrętwiała.
<laughs> Wymasować?
Możesz mi co innego wymasować.
O kuźwa, człowieku, nie przesadzaj!
No, plecy, Jesus, jaki ty jesteś w ogóle niepoważny. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie tak przyznaj się, człowieku.
Jak go tu nie ma.
Teraz nie... Teraz... <laughs> O, przepraszam, Jezus, czemu go tu nie ma? Boję się.
Jak ja teraz nie mogę dobijać na łuczniku, bo biję... No, ty, kolejny ma cheaty, nie mogę go bić.
Dobra, dobiję.
O, ale to jest... Nie. Jaka to jest sieczka, to jest... To nie jest gra. Przecież tutaj tylko kurwa, klikam tab 1, tab 1, o patrz, stoję sobie teraz w miejscu tab 1.
Dobry jesteś.
Ty, użyłem uwolnienia, bo ktoś mnie zestunował. Jesus. Tyle rzeczy naraz, które się dzieje w tej grze.
Oh yeah. Oh yeah. Dalej czuję.
Tab 1. Tab.
Dwa.
Kliknąłem dwójkę. Ej, serio, dobra, te katapulty mnie... Ej, one mi nie zadają obrażeń, czy... A nie, one się odbijają po prostu. Okej.
Nie no tak. Odbijające się katapulty.
Jest, ktoś chciał mnie zdebufować, ale się odbił. Z pętą, murzynie. Nie no, na tym zamku są takie emocje, że po prostu zaraz z gaci wyskoczę.
Ojej.
Dobra, te katapulty mnie biją po 280.
Widzę, sporo mnie ominęło.
Ej, stary, ja nie wiem, oni znerfili te katapulty, co? Biją mnie po 200. No stoję sobie i mnie biją, a w ogóle pomijając fakt, że połowa misów nie trafia. Znaczy połowa hitów.
Wiesz, może to jest sposób przyciągnięcia graczy do gry z powrotem. <laughs>
To jest!
Żeby się nie bali z powrotem.
Koleś w Q20 będzie bity po 200. Dobrze, gracze wrócą.
Oh yeah. Czuję.
Czuję smród skarpet swoich.
O Jezus. Mówisz, już takie spleśniałe.
Nie, no nie jest źle, ale wiesz, w sumie też bywało lepiej, nie?
Mogło być lepiej? <laughs> Znam ten ból.
<gasps> Ale zbugowałem dwa hity naraz, holy shit, z ABB po patchu. Istnieje.
Człowieku.
It's real.
Nie, naprawdę ta noga mi zesztywniała. Ja się obawiam, że będą mi musieli ją amputować.
Boże, ja mam teren dzisiaj ciulowy.
No... Jak to wszystko w twoim życiu.
Dzięki.
A, nie ma sprawy.
Ty to wiesz, jak pocieszyć.
A, oczywiście, że wiem.
No. <laughs> Jesteś taki pomocny.
Zabiłem zielonka, który miał 20 level na 3 hity. O, moce przybywajcie.
Człowieku.
Dobra, rzucam AOE, bo czuję, że ktoś tu wstanie i to AOE go dobije. Błagam, zróbcie to. Niech me moce sprawdzą się w rzeczywistości. Gdzie są moje moce? Dobra, jeszcze 10% zamku. Dragon! Dragon, nie opuszczaj mnie. Co?
Boże.
Już się bałem, że mnie opuściłeś.
Nie zrobię tego jeszcze. Nie martw się. Prawdopodobnie za chwilę. <laughs>
Wow, chciałem dobić gościa z nowego skilla łucznika. Jestem taki dobry.
Weź ten skill łucznika miałem rozwal. <laughs>
On jest na tyle fajnie zbugowany, że jeśli w trakcie jego wykonywania się odwrócisz w inną stronę, to polecisz tam.
Aha.
Czyli gdy jesteś w powietrzu, możesz sobie polecieć gdzie chcesz. A niekoniecznie do tyłu. Możesz nawet polecieć do przodu.
Ale bajer.
Ty, no i kolejna osoba, której nie mogłem atakować.
Ty ładny bajer.
What the fuck?
Hu, hu, hu.
WTF.
Oh yeah. Lubię to.
FTW.
Ty. <laughs>
Tak, katapulty, bijcie mnie więcej. Tak.
Oh my gosh.
Nie wierzę w to, co widzę.
Kurwa, już nawet nie mogę robić tab i 1. <gasps> Koniec zamku. Nie spodziewałbym się.
To dobrze czy źle? <laughs>
Jeszcze wygrana. Wow.
Człowiek, nie szalej.
Wow, wygraliśmy.
Nie szalej.
Wow.
Uuu.
Wow.
Jesteś taki dumny. Jesteś taki dumny, człowieku, nawet nie wiesz jak bardzo. Nie no serio, nawet ja tego nie wiem.
Dobra, a teraz tak, średnio się chwaląc, Neis tak bardzo płakał, że PO potrzebuje i że będzie słabo, to nabiłem najwięcej na całym zamku. Fuckaj się, Neis!
Oh yeah.
No. No tak beczał, że PO potrzebuje, Stanley mi nie nabije. Aha. Może mi teraz buty pocałować w nagrodę.
I to jest... A ja mogę ja?
Neis ma nawet więcej ode mnie. On jest pierwszy, ja jestem drugi. Cheater.
Zawsze. Zawsze o tym.
Znowu cię przycina, chyba masz internet z Tajwanu.
Z czego?
Nie wiem, z Tajwanu, skojarzyło mi się z jakimś biednym krajem.
Nie, ja mam internet Biedronki.
Dobra, skończę to nagrywanie na dzisiaj. Może nagram potem, jak gram w Lola. Uuu, jestem prosem w tej grze. Dobra, nara.